Cześć witajcie moi drodzy, ja jestem Dawid Kucharz Dokładnie A w dzisiejszym odcinku zrobimy domowe chipsy I mam nadzieję, że będą one po prostu w milion razy lepsze od tych sklepowych Więc to oczywiście przetestujemy, sprawdzimy No i możemy zaczynać Aby zrealizować nasz pomysł będziemy potrzebowali dosłownie kilka składników Najważniejszym oczywiście jest pachnący polski ziemniak O oh. Najtańszy olej rzepakowy oraz specji do wyboru do koloru. Ja osobiście preferuję chipsy paprykowe, więc dzisiaj akurat tej zrobimy. A naszą procedurę zaczniemy od obierania ziemniaków. Ponoć z trzech ziemniaków zrobimy niesamowicie dużo chipsów, więc przekonajmy się w tym, możemy obierać. Moi drodzy, a ja obieram ziemniaki, to oczywiście możecie kliknąć w ten czerwony guzik na dole. Obok niego również dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego przepisu Dawida Kucharza. Jesteśmy w drodze do miliona subskrypcji, więc oczywiście dołączcie do naszej rodziny, bo będzie petarda. A teraz przy pomocy tasaka możemy pokroić nasze ziemniaki, chociaż może niekoniecznie przy pomocy tasaka, bo ja jeszcze jednak potrzebuję swoje palce, więc zrobię to przy pomocy specjalnego narzędzia. O, tak będzie lepiej, przy czym to narzędzie pokroi nam bardzo, bardzo cienko, a właśnie tak i potrzebujemy. Jak widzicie, nie wszystkie ziemniaki pokrojone dobrze, bo okazało się, że to narzędzie jest dla ogórków, a początkowo w sklepie w to nie wierzyłem, bo wygląda jak dla ziemniaków. No, teraz już się przekonałem, więc muszę teraz odsortować normalne ziemniaki i wtedy będziemy mogli kontynuować. A teraz naszych dobrych kawałków ziemniaków musimy zmyć skrobie, aby było jej jak najmniej, więc dlatego starczy umieścić nasze ziemniaki po prostu do wody na jakiś czas, aby one oddzieliły tą skrobię. Jak możecie zauważyć, woda nie jest aż tak przyjemna zroczyste jak było początkowo, czyli wynik mamy bardzo dobry i skrobia tam została, teraz musimy nasze kawałki ziemniaków wysuszyć, można to zrobić przy pomocy ręcznika papierowego starczy go rozłożyć po prostu i teraz musimy wyciągnąć nasze kawałki i wysuszyć, ręcznik kładziemy również od góry, aby całkowicie i jak najlepiej wysuszyć te ziemniaki a teraz najbardziej niebezpieczna część naszego przepisu, ponieważ musimy rozgrzać olej. No a z rozgrzanym olejem jest różnie, więc trzeba uważać. Więc wszystko co musimy zrobić to wlać nasz olej do naszego garnku. Okej, okay, mi się wydaje, że tyle będzie wystarczająco, więc teraz zapalamy ogień i czekamy, aż nasze olej rozgrzeje się o do około 200 stopni. Przy pomocy mojego super urządzenia sprawdziłem temperaturę oleju i ma on około 200 stopni, co jest naprawdę zaskakujące. Ta temperatura jest przeogromna, więc teraz musimy bardzo, bardzo uważać i możemy już zanurzyć w sumie nasze chipsy. Tylko sprawdźmy w ogóle na jednym kawałku ziemniaków, jak to teraz nam zadziała. Wow, dobrze jest. Czuję się prawdziwym kucharzem. I widzicie, że bardzo dobrze nam działa w tej chwili, więc możemy zanurzyć po kolei nasze ziemniaczki. Wow! Super akcja. Ale musimy też uważać, żeby nie przepalać i na przykład ten pierwszy ziemniak, który już możemy obrócić, szkoda, że nie mam specjalnego do tego urządzenia. O kurczę, to szybka akcja musi być, ja nie mogę. Nie, to nie jest dobry pomysł z tym. To trzeba profesjonalne narzędzie do tego. Widelcem strasznie, strasznie niewygodnie jest to robić i nawet nie wiem, czy znajdę w mieszkaniu coś, czy można by było to zrobić. Mm. Ukradłem rówek pincetę, więc teraz możemy spróbować przynajmniej ziemniaki z tą pinzetą. Bo z widelcem to jest porażka i naprawdę nie polecam tego robić, więc lecimy. Teraz, może pojedynczo spróbujmy, żeby od razu za dużo ziemniaków nie wrzucać, a mieć kontrolowaną sytuację. Bo nie. Ej, ale świetnie to wygląda, serio. Kurczę, nigdy wcześniej nie gotowałem chipsów, i będę żałował teraz, bo pewnie będą bardzo, bardzo fajne. O! I teraz możemy już lecieć masowo. O, teraz proces gotowania chipsów będzie chyba moim najbardziej ulubionym zajęciem, bo to jest po prostu świetne. To tak ciekawe, jak te bąbelki się pojawiają i te chipsy się gotują. Po prostu sama przyjemność, naprawdę. Każdemu polecam spróbować przygotować takie chipsy, bo z samego procesu otrzymujesz po prostu satysfakcję. Chipsy wydają się być gotowe, ale nie, nie, nie. W moim przepisie jest zupełnie inaczej, ponieważ jeszcze mamy jeden etap już do kończenia. Taka wisienka na torcie, aby już chipsy po prostu smakowały nie wiadomo jak dobrze. Więc przekładamy to wszystko na papier do pieczenia. Widzicie, że one jeszcze nie są do końca suche, więc musimy je właśnie wysuszyć przy pomocy piekarnika. Przed umieszczeniem do piekarnika zostało nam no, jeszcze to wszystko przyprawić. Oczywiście ma być sól. W soli można więcej. Następnie pieprz. I tak jak już mówiłem, będą chipsy paprykowe, więc też troszeczkę papryczki. Teraz również z innej strony przyprawiamy. Ok, wszystko pięknie gotowe i teraz umieszczamy do piekarnika, aby nasze chipsy całkowicie wyschły i były takie chrupiące. Więc na 5 minut, może tak 6-7 do 10 minut musimy pilnować, aby tylko wyschły i nam się nie przepaliły. Dla mojego pikarnika 200 stopni to chyba było za dużo, więc polecam może 180 i naprawdę pilnować było dosłownie kilka minut i już można wyciągać te chipsy, ale wygląd nie jest najważniejszy i to czy przypaliły się czy nie, bo tak w sumie nie przypaliły się za bardzo, a teraz najważniejszy nasz smak i teraz sprawdźmy, mm, to są chipsy. Kurczę, w swoim życiu nie jadłem jeszcze tak, naturalnych chipsów. Dopiero teraz czuć jakie powinny być chipsy. Słuchajcie, naprawdę polecam zrobić każdemu, bo to zupełnie inaczej smakuje niż to, co nam sprzedają w opakowaniu. A w 30 minut dajcie radę naprawdę zrobić takie domowe chipsy. Są naprawdę dość fajne, więc polecam, smaczne. Teraz nie wiem, czy w ogóle nie za każdym razem będę sobie gotował, bo to jest świetne. Jest to bardzo fajne, bardzo szybkie. No i jak w każdym odcinku oczywiście mamy maraton. Jak ktoś jeszcze by nie wiedział, to przed każdym nagrywanym odcinkiem na swoim Instagramie publikuję dla was krótką wiadomość, o czym jest nagrywany ten odcinek. I osoba, która zgaduje jako pierwsza, Pozdrawiam tą osobę. Dzisiaj był wyjątkowy maraton. I oraz chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Maję, która, jako pierwsza, zgadła tematykę filmiku, a napisała bardzo ciekawą wiadomość: domowe hipsy. I w nawiasach chyba tak się pisze. Szczerze, jeżeli by ona nie napisała w tych nawiasach, to jeszcze bym pomyślał, że jest to po prostu literówka. Ale jeżeli tak jeszcze w nawiasach podkreśliło, że chyba tak się pisze, no to. Delikatnie się pomyliła, tak czy siak pozdrawiam cię bardzo, serdecznie, maja. dzisiaj robiliśmy chipsy i każdemu polecam, moi drodzy. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, kliknąć w dzwoneczek obok, bo naprawdę warto, dążymy do miliona i oczywiście wtedy nie przegapicie żadnych moich kolejnych filmów. Również wbijajcie na Insta, bo tam również zbieramy ekipę bardzo fajną, publikuję tam dla was zdjęcia, zawsze Insta Story też padną, więc moi drodzy, wszystkiego dobrego. Na razie.